Wstyd nie jest wrogiem. Co nim jest? Już odpowiadam. Wstyd często mylimy z upokorzeniem, a w swojej zdrowej formie to emocja, która trzyma nas przy wartościach. Podpowiada: napraw to, dotrzymaj słowa, nie wchodź w cudze granice. Pomaga żałować, przeprosić i wrócić do integralności, zanim ego weźmie ster. Problem zaczyna się wtedy, gdy od dziecka uczono nas posłuszeństwa przez zawstydzanie. To działa, ale zostawia blizny. Zamiast zrobiłem źle, słyszymy w głowie jestem zły. I wtedy wstyd przestaje być kompasem, a staje się kneblem. Co z tym zrobić w zespole? Oddzielić wstyd jako sygnał od zawstydzania jako narzędzia wpływu. W praktyce. Mówimy o zachowaniu, nie o tożsamości. Spóźniłem się, myślę, naprawię to, zamiast jestem beznadziejny. Puenta? Wstyd nie jest wrogiem. Wrogiem jest zawstydzanie. Zdrowy wstyd buduje odpowiedzialność, toksyczne zawstydzanie buduje lęk. Różnica decyduje o kulturze pracy. Rozumiesz tę różnicę? Daj znać w komentarzu. Dariusz Klupi, Adaptacja.